Stacjonuję teraz w miejscowości Riverside. Ma ona ponad 300 tysięcy mieszkańców. Należy do aglomeracji Los Angeles. Idę się teraz przejść tutaj po tym miasteczku. Jest to miasto 300 ponad tysięcy, więc jak na Polskę to dosyć duże by było. Tutaj jest małe i to centrum też jest malutkie, ale mam 20 minut, także przejdę się, zobaczę. Patrzcie, idę sobie, idę zamiast psa, to ktoś kozę trzyma na podwórku. Ale rzeczy. Co ty tutaj chcesz? Oj, oj. Kicha na mnie. Agresywna koza. Patrzcie, jaka piękna dzielnica tutaj w tym Riverside. Kwiatki, trawniki pięknie przystrzyżone, drzewka zielone. Super. No i bardzo zadbane domy. Tutaj mamy vana, a tutaj mamy amerykański samochód. Ogromna bestia. Jak to w ogóle wygląda? Idziemy, idziemy, dochodzimy do krzyżówki. Patrzcie, jakie tutaj są piękne domy. Te przedmieścia to naprawdę robią robotę. Przepięknie to wygląda. Bogactwo. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym miastem Riverside. Wyszliśmy tak poza centrum tego miasta i domki naprawdę są tutaj tak zadbane. Trawniki, drzewa, wszystko, żywopłoty. Przepięknie i czuć, że żyje się tutaj na wysokim poziomie. No, jakiś pies. No jest naprawdę super. Dotarłem do parku. No i jest super. No nie ma co tutaj za dużo gadać. Pokażę wam, jak to wygląda. Dookoła ławeczki, dookoła piękna trawa. No i woda, no jeziorko jest przecudowne, jeszcze z zachodem słońca się trafiło. Brak słów. Ja już bym tutaj mógł chyba mieszkać.
Mamy piąteczek, jest ostatni mój dzień tutaj w Los Angeles. Jadę zobaczyć na Venice Beach, może napis Hollywood się uda zobaczyć, poszwędać się trochę po mieście. Jest pochmurno dzisiaj, trochę brzydka pogoda, ale ostatni dzień to warto pojechać i coś zobaczyć. Miałem jechać do San Diego, ale niestety nie wypaliło, pogoda trochę brzydka i niestety nie wypaliło. No dobrze, zdjęcie zrobione, napis zaliczony. Lecimy teraz w jakieś inne ciekawe miejsce. Nie ma co tutaj zbyt dużo czasu spędzać. Słuchajcie, nie udało się ostatnim razem, ale teraz się udało. Jestem właśnie w drodze do obserwatorium Griffith i zaraz będę na miejscu. Wchodzę, wspinam się do góry. Za chwilkę powinienem być na miejscu. Pogoda jest trochę wietrzna, nie zbyt ciepło. Na krótki rękaw bym wytrzymał, ale nie chce mi się marznąć. No jest tak może około 20 stopni, może troszkę mniej.
No i trochę jest mglisto. Tutaj całe to Los Angeles jest cały czas zamglone. Nie wiem, czy to jest smog, czy to jest teraz taki okres. Ale jak tutaj jestem przez 2 tygodnie teraz, to cały czas jest zamglone, więc o tyle dobrze, że nie ma chmur jakichś gęstych, ale jest tam mgła. Zaraz zobaczycie, jak będę na tym punkcie widokowym, wam pokażę. Podobno jest tutaj przepięknie, no ale ta mgła niestety trochę może psuć te widoki. Pięknie to wygląda. <clears throat> Można tutaj pochodzić. W środku też są jakieś różnego rodzaju atrakcje w tym Griffinie. No i co? No wrażenia są bardzo, bardzo pozytywne. Jedno z lepszych miejsc, które widziałem tutaj w LA. No nie zawodzi. Tylko mogłoby być trochę mniej mgły, ale oprócz tego jest naprawdę super. Super, żeby tutaj przyjechać, pobyć trochę aż w sumie do zachodu słońca. Też musi być niesamowite wrażenie. Ja niestety aż tyle tutaj nie będę, bo jutro mam z samego rana wylot. Będę musiał o 4 albo przed 4 wstawać, także do ciemnego na pewno nie będę, bo do domku mam około 2 godzin jazdy, także muszę się jeszcze zdążyć wyspać. Za mną napis Hollywood.
Tutaj mamy Griffina, a ja się z wami żegnam z tego miejsca. Już są tutaj moje ostatnie godziny w Kalifornii. Jutro z samego rana wylatuję do Richmond, wschodni brzeg Stanów Zjednoczonych. Zejdzie mi dosyć długo z tą podróżą, bo łącznie z przesiadkami około 8 godzin. Mam jedną przesiadkę, jedną w Atlancie, tam trochę sporo będę musiał poczekać. No ale to wszystko dopiero jutro. Dzisiaj już się stąd zbieram. Było bardzo fajnie, bardzo mi się tutaj podoba w tej Kalifornii. Są pewne minusy bycia tutaj w Stanach i życia, które zauważam, ale Kalifornia chyba najlepszy stan do życia, jak dla mnie, wydaje mi się. Zwiedzam, oglądam, sprawdzam, jak się żyje w różnych stanach. No i tak jak mówię, teraz Virginia, czyli Richmond. Zobaczymy, jak tam się mieszka, jak tam to wszystko wygląda. Mówiłem o tym, że jest chłodno. No i widzicie, mam kurtkę. Na samym początku, jak tutaj wchodziłem, dwie godzinki temu, to mówiłem, a jest w miarę ciepło, ale kurtkę wziąłem w razie czego. No a teraz jest rzeczywiście przydatna, bo na krótki rękaw byłoby mi trochę za zimno. Więc tak to wygląda. Podoba mi się tutaj. Chciałbym mieć możliwość pomieszkania przez może rok tutaj w Kalifornii. No ale sama Kalifornia, na przykład porównując Kalifornię do Polski, to już też wspominałem na poprzednim wideo z Kalifornii. Kalifornia ma około 40 milionów ludzi, czyli tyle co Polska, troszkę nawet więcej, dokładnie 39 z kawałkiem. No i obszarowo też jest większa. Polska chyba ma 312 czy 313 tysięcy kilometrów kwadratowych, a Kalifornia ma ponad 400, 409, coś takiego tysięcy. Więc i Kalifornia, jeden stan, jest powierzchniowo większy niż Polska i pod względem liczby ludności tak samo. A PKB Kalifornii, wyobraźcie sobie, że jest większe niż PKB Wielkiej Brytanii, czy Francji, czy Hiszpanii, tak. To jest stan, gdzie naprawdę i zarabia się dużo i są możliwości, bo jeżeli ktoś jest jakimś specjalistą albo dobrze wykształcony, to tutaj naprawdę może w Kalifornii, jak i w całych Stanach liczyć na bardzo duże zarobki. No i dodatkowo ta natura, tak, natura jest tutaj pięknie, jest bardzo dużo parków narodowych, nawet w tej Kalifornii jest bardzo dużo parków narodowych. No dobrze, ja się z wami żegnam, zostawiajcie suby, łapki standardowo, żeby zasięgi były większe. Na razie zwiedzam, na razie skupiam się na zwiedzaniu, na wędkowaniu nie, to już też wspominałem w poprzednich odcinkach, bo nie wykupuję pozwoleń, bo jestem tylko tydzień w danej lokalizacji, więc no nie mam tego czasu zbyt dużo, a chcę zobaczyć jak najwięcej stanów, bo nie wiem, czy uda mi się jeszcze tutaj kiedykolwiek być, a jak już tutaj jestem, to chciałbym wyciągnąć z tego jak najwięcej. Także na razie skupiamy się na podróżowaniu.
Nie wykupuję żadnych kart wędkarskich, bo nawet nie mam czasu, żeby tutaj chodzić i łowić. Także na razie content podróżniczy, a w przyszłości będę chciał to bardzo jakby zmieszać, zmiksować to wędkowanie razem z podróżowaniem. Dobrze, tyle gadania, tyle na dzisiaj. Ja Was pozdrawiam. Do zobaczenia jutro z innej lokalizacji. Na razie.